Cześć widzowie, oto ja, Mr. Twisted Bonnie. No i jak widzicie, jesteśmy w aplikacji, której robię te poklatkowe animacje z Festiwalu Czekolady Freddy'ego itd. I właśnie pokażę wam coś. Widzicie to na samym dole? Festiwal Czekolago Pilot, odcinek pierwszy. No właśnie, już zaczynam pracować nad tym pilotem do Festiwalu Czekolady Freddy'ego. W sensie już pracuję nad pierwszym odcinkiem tego, no wiecie, o co chodzi. I na razie to wygląda mniej więcej tak. Widzicie, animacja już jest ładniejsza i w ogóle, ale wszystkiego wam nie pokażę. Dopiero to zobaczycie, jak wypuszczę ten odcinek. No to więc dobranoc.